Korzystając y, z tej w mordę, z uprzejmości, za co rączkami całuję, chciałbym tu wystąpić jako sponsor, mecenas i ten. Jak są te filmy kukiełkowe? Animator. Sponsor, mecenas i animator kultury. I od razu pragnę ostrzec, że kultura to jest coś takie ważne dla narodu i w ogóle. To jest coś takie, że to się w pale nie mieści, bo nie ma to, tamto, pieniądze, nie pieniądze, bo jest tak, że najsamprzód jest kultura, potem długo, długo, długo nic i na końcu sztuki dopiero. Ale kultura to nie jest tak, że ła, chodzić do muzea. Ja byłem w muzea i takie rzeczy widziałem, żeby wam tu jeden z drugim, nie jednemu, gały na wierzch wyszły. Ale co też również zauważyłem, nie ma tak na świecie, że to jeden z drugim wejdzie do tego muzea i się od razu pcha z tymi łapami dotykać tego eksponata. No gdzie? Najsamprzód trochę kultury osobistej, dopiero potem z łapami do muzea, prawda?
Ale żeby tam już y, który chciał napluć na podłogę albo coś takiego, to naprawdę trudno spotkać. To też, jeżeli jeden z drugim takiej siły w sobie nie czuje, żeby nie dotykać, prawda, to niech nie wchodzi. Niech omija z daleka, niech na miasto idzie, niech se w tramwaju dotyka. To pierwsze primo. Drugie, te książki to jednak trzeba czytać. Taki autor, prawda, pisarz się namordował, szmalu nabrał. Często gęsto umarł nawet, prawda? Jakiegoś y, tam Nobla dostał. To choćby przez sam szacunek, to by to trzeba przekartkować. I znowuż nie przesadzajmy, bo są piękne kawałki. Sam jeden czytałem, pięć, sześć razy, to płakałem łzami. Do tego są te biblioteki. Ja wiem, że to jest ciężko, że taką książkę trzeba potem oddać, prawda? To się w końcu za darmochę wzięło. To też, znowuż, jeżeli jeden z drugim takiej siły w sobie nie czuje, żeby oddać, niech nie wchodzi, niech nie pożycza, niech na drugą stronę ulicy idzie, piwo niech wypije, to se najwyżej flaszki nie odda, prawda? Dalej. Jest te kino. Dziesiąta muzyka, prawda? Jest kino. Nie dla ludzi, dla ludzi. Ale czystych w mordę. To przecież tam nieraz siekierę można zawiesić. I uprzedzam, że będą bileterki z psami. Tak jest, bileterka bilet sprawdzi, wpuści, a pies powonienie sprawdzi i nie wpuści. I bez kagańca będzie. I proszę bardzo, uprzejmie bileciki na siedemnastą, ale do łaźni w mordę. Następnie. Różni ludzie są na świecie. No jest taki jeden z drugim na przykład, co z domu nerwowy jest. Zobaczy coś, a to krzyknąć musi. Albo inny jeden z drugim z domu dowcipny bardzo. Zobaczy coś śmiesznego, dogadać musi. Różne stworzenia Boże są na świecie i bardzo dobrze. Niech sobie będą. Ale nie w teatrze. W mordę. Ponieważ, że teatr ma swoje sakrum. Co to się oznacza? To się oznacza, że morda w kubeł.
O, aktor ma płacone od tego, żeby nawijał, tak? Taki aktor nie po to się uczył tam dwa, trzy, cztery lata, czy nawet dłużej, jak nie zdał z klasy do klasy, u różnych profesorów robić fikołki, żeby mu potem byle kto jeden z drugim z ulicy krzyczał na przykład na Hamleta, te łysy, uważaj z tyłu, czy coś takiego. Co? Także reasumując, pierwsze primo, nie wchodzić do muzea. Drugie primo, omijać biblioteki. I trzecie, wąski z teatru. To na razie. Mnie jeszcze przypomniał, to, że pytają mnie różni kulturalni ludzie, no tam w, w pijalni piwa, prawda, gdzieś na pośredniaku, tu. Co ja kombinuję o takim konkursie chopinowskim? To ja mówię, że taki konkurs chopinowski bardzo dobry jest. Bo to Chopin, Fryderyk wielkim kompozytorem był. No bo rzeczywiście to trzeba mieć żelazową wolę, żeby tyle tych kawałków wykombinować. Teraz dalej. Któren pianista jest najlepszy? To to ogólnie jest tajemnica. To te Jury tam kombinuje. Ale na mój rozum nie jest najlepszy taki, co tak wpadnie jak poparzony, zagra tego kawałka, poleci. No gdzie? Powagi trochę. Lepszy jest taki, co wejdzie powoli, popatrzy tu, popatrzy tam, tu, żeby mu papierkami nie szeleściły. Ważne jest, żeby łysy nie był, bo musi temu łbem zarzucić. Tak. Kłaków nie ma, se jajecznicę z mózgu zrobi, no i po... wejdzie, popatrzy tu, popatrzy tam, łbem zarzuci. Przyjrzy się na tego czarnego krokodyla z tym patykiem w gębie. Stołka se poprawi. Znowuż popatrzy. Ogony od fraka. Ry! I siądzie. Szpony do góry. Po mankietach czy pozapinane. Pazury czy poobcinane. Do góry. Się koncentruje. Wyłączyłem te żelazko, czy nie wyłączyłem? Wyłączyłem. Paluchy powygina, tam, z powrotem, tam, z powrotem. W paluchach mocny musi być strasznie. Jakby mu ta klapa znienacka spadła, koniec, chłop do końca życia roboty nie ma. Znowu szpony do góry, łbem zarzuci, po mankietach, po pazurach. I już jest pewny, że se tego stołka za blisko przysunął.
Wstanie, odsunie. Jak kręcony jest taki, to pokręci w lewo, w prawo, znowu. Ogony od fraka, ryb do góry, siądzie, łbem zarzuci, szpony do góry, po mankietach, po pazurach, szpony do góry, bo najlepszy jest taki, który w ogóle nie zagra. Bo oni te kawałki jednakowe mają. I te Jury ze stoperem siedzi i kombinuje, którym dłużej min narobi, ten lepszy jest. A ponieważ od kultury należy się uczyć, to uczmy się, kochani. Przed robotą pokombinować troszkę, łbem zarzucić, rękami pomachać. Jak starczy czasu przed fajerantem, to coś zrobić i koniec. No, buźka.
Dzień dobry.
A co ty ze mnie idiotę robisz przecież? Cały dzień się widzimy, wieczorem mnie dzień dobry mówi. Ra ty rano mi powiesz dobranoc?
Czy ty rozumiesz, że ja jestem kto inny i ty odpowiadaj, jak jesteś kulturalny, to odpowiadaj na to.
No przypoznałem cię, że to ty.
Proszę. Dzień dobry, co się mówi? No i widzisz, zaczęliśmy.
Dzień dobry się mówi.
Dobrze. Pan Polak?
Ty znowu idiotę ze mnie robisz. A kto ja jestem? Marsjan? Co ja mam czułki tutaj jak...
Nie wiem, nie wiem, kto ostatnio cię za Rumuna wzięli na dworcu.
A,
Ja wiem, kto ty jesteś.
bo w czapce byłem, no.
W czapce zimowej. Dopiero się okazało na komisariacie, że nie umie wróżyć, to go puścili. Nie wiem kto. Pyt, odpowiadaj mi normalnie, odpowiada kulturalny człowiek. Ja mówię, pan Polak? A ty powiesz tylko Polak, nic więcej. Pan Polak?
Tylko Polak, nic więcej.
O ma. O Boże ty. A po co to tylko? Po co to tylko? Po co się tak...
No tak kazałeś.
Nie, ale bez tylko. Mówisz tylko Polak, bez tylko. Uważaj. Pan Polak?
Polak.
A. No to my już jesteśmy.
Przepraszam, a ilu, ilu was jest? Ty masz jeszcze jednego takiego samego w teczce?
Słuchaj, nie wiem, co ja mam w teczce, może Honecker. Nie wiem, nie wiem. Mówimy o czym innym. Ja mówię dzień dobry i mówię, pyta się, kto ja jestem, no. Tak.
Kto, kto ja jest? Znaczy, kto pan jest, no?
Ty, ja. Ja.
No to wiem, że pan, ale kto?
Ja, ja.
Ty z nabiałem do Berlina jeździsz? Ej, ach, do Berlina, czekaj. Niemiec.
No tak jest, no ale tempo, ale tempo.
Pan Niemiec. Ale...
Ty powinieneś Niemca grać, taki tępy jesteś.
Taka mala Niemiec to ja pierwszy raz widzę.
No. Co się patrz dwa razy, uważaj. Jesteśmy z Commerzbank.
Ach, to ten frajer. To...
I przyszliśmy odebrać od pana nasze pieniądze. Należy się osiemset czterdzieści dwa dolary plus odsetki.
Odsetki od razu oddam. Od, honorowy jestem?
Proszę, chociaż odsetki.
Oddam. Od... Odsetki mi się urwało dzisiaj rano. Taki. No nie.
Ty wesoły taki dłużnik, goło, ale wesoło, nie?
Tak, bo nie mam, nie mam.
Za co mnie to...
Popatrz, a pa... Gdybyście mnie wtedy więcej pożyczyli, to może by mi zostało.
A tak nie mam.
Świetne, świetne. Dobra, dobra, weźmiemy inaczej, zajmiemy ruchomości.
Ty się nie wygłupiaj.
Nie no, nie wszystko, co się rusza. Bo, o, ten garnitur, to całkiem, całkiem.
Ładny jest, nie?
Tak.
Samodział.
No, sam się odział, sam się rozdzieje, dawaj.
Ty się nie wygłupiaj, to jest model Bytom.
No ja widzę, że bytom marynarkę trochę podłużyć, spodnie skrócić, kogoś innego ubrać. To się przyda na y, czyściwo do maszyn.
To jest prosto z pralni.
No to maszyny się nie pobrudzą. Co pan ma jeszcze cennego?
Zdrowie. Zdrowie jest najcenniejsze. Ja mam na, nawet tę te działkę pracowniczą, rekreacyjną za miastem, tam odpoczywam.
Słyszę. No to co mi z tej działki, że to jest ziemia, to co ja panu ziemię? Czym ja panu ziemię zabiorę?
Y, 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 wiaderkami?
Jak, jak? Zabiorę panu? A macie wiaderka?
Żadnych.
No nie, proszę pana, ma pan na przykład jakieś kosztowności?
Mam.
No i bardzo proszę.
Skąd pan wie?
No nie.
Straszne mam koszt.
No.
Ja co miesiąc mam takie kosztowności, że ja nie wyrabiam.
Tak.
Panie, za, za gaz mam kosztowności, za światło, za wodę, za telefon, abonamenty mam.
Da. Da. Zaraz, zaraz, nie, to przestań, przestań, głupstwa mówisz. To nie, to są koszty. To każdy ma w kapitalizmie, musi być miał jeszcze większe. Teraz ko kosztowności, mamy jakieś, wiesz, precjoza, sztabki jakieś.
Sztabkę mam.
O! Bite.
Przy drzwiach.
Nie, to dobrze, to znaczy, że on ma coś cennego w mieszkaniu, jak drzwi na sztabkę zamyka.
Nie, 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 sztabka jest z tamtej strony drzwi, dozorca nas na noc zamyka, żeby żarówek nie kraść.
Biżuterię ma?
Biżu co?
Biżuterię, biżuteria, ozdoby.
Ozdoby, no mam ozdoby, mam te y, łańcuch, dwa łańcuchy mam, y, z czego jeden srebrny, y, drugi złoty, y, potem y, mam te y, jeszcze takie dyndasy,
Bardzo. Z czego? Bardzo pięknie. Biorę. Znaczy te wisiory, wisiory.
bisiory z dyndasami y, i oprócz tego jeszcze y, bombki i szpic.
Szpic?
No szpic.
Jaki szpic?
Szpiczasty. Żeby było wiadomo, gdzie się choinka kończy.
Zaraz, to znaczy co to są, to są ozdoby na choinkę?
No a pan myślał, że na co?
Ja myślałem, że na żonę.
A to ja bez szpica wiem, gdzie się żona kończy.
Dobra, zostawmy to. Kończmy. To ja biorę tak, to co widzę, ten dywan perski, telewizor, to ubranie, koszulę, yy, buty ma, majtki ma.
A, a jaki dzień tygodnia jest?
Poniedziałek.
No to syn nosi.
Dobra, to i bez tego mi wyjdzie, proszę pana. osiemset czterdzieści, resztę panu daruję i widzisz, nie chciałeś, a oddałeś. I tak trzeba podchodzić do rzeczy, rozumiesz? Tak cię powoli tego oplotłem, oplotłem i teraz oddajesz to wszystko, a ja sobie odliczam i tak do każdego mówię.
Ale czek... Ci... Zaczekaj! To... I co, ja taki goły mam zostać?
Jaki goły? Mówił pan, że pan ma działkę?
No to co, pójdę na działkę, zakopię się po szyję na ubranie, będę czekał?
Nie no, tam są jakieś te liście, gałęzie, nie?
No są, no.
No, to weźmie pan, proszę pana, liść, ubierze się pan.
Z porzeczki?
No to na pół ją. Po co marnować tyle, no. Z gałęzi pan se szała zrobi.
No.
Postawicie tyczkę, będzie burza, piorun trzaśnie, będziecie mieli ogień. Później, później, proszę pana, przyjedzie kanonik z Czechosłowacji, was ochrzci. Później, później będzie bitwa pod Grunwaldem.
No.
Radzę przegrać. No, proszę pana, w skóry się ubierzecie
W jakie skóry?
z jabłek.
Dzieciaka do szkoły zaprowadziłem. To nie jest takie proste teraz dziecko zaprowadzić, bo nienormalnie, no, złapałem go za rękę dwa dni przed terminem, żeby mi się nie wyrwał i zaciągnąłem go. Takie dziecko lekkie jest, to daje się ciągnąć. Tam się trochę na krawężnikach zapierał, to się go podrzuciło lekko i dociągnąłem. Nawet nie do pierwszej klasy. W pierwszej już był. Parę lat już był w pierwszej. Nie, wiecie państwo, skalkulowałem i w tym roku go do szóstej dałem. Dałem go do szóstej, bo y, bardzo tanie podręczniki do szóstej były. A jeszcze się dowiedziałem, że piąta jest ciężka. No to co, swojego dzieciaka będę mordował. Dwa lata sobie w szóstej posiedzi, tego samego się dowie od kumpli. No nie jest łatwo go połączyć z tą szkołą, bo szkoła się zmienia. Też na, nawet nie, żeby się ruszała, ona ciągle leży w tym samym miejscu, kompletnie leży. Tylko tego patrona zmienia. Bo jak on w czerwcu przyniósł taką kartkę ze szkoły, że nie zdał do trzeciej, to tam była pieczątka Szkoła imienia Trójek Murarskich, a teraz jak go zaciągnąłem, to już była Trójcy Świętej. Ulica też się inaczej nazywała, bo to wtedy była y, Marksa i Engelsa. Gdzieś tak między nogami Marksa i głową Engelsa leżała szkoła w połowie drogi, a teraz jak był ciągnięty, to już była ulica Braci Kaczyńskich. W końcu nieważne, jak się ta szkoła nazywa, ważne jaka jest. Śliczna, piękna, po tych wakacjach odnowiona, tam chyba jakiś pijany murarz wpadł, czy co? Te podłogi wybielone jak należy, ta, ta klepka na tych ścianach równo ułożona. Piękna szkoła, meble nowe, nowe ławki, konfesjonał. Dużo nowych nauczycieli przybyło. Rozmawiałem z tym, z księdzem od W F u. Taki młody, dziarski, energiczny, w takiej krótkiej sutannie Adidasa, taki mocny ksiądz. Przyszedł, przywitał się, zrobił przewrót do tyłu i pokazał nam potem salę gimnastyczną, ale też krótko, bo przyszła ekipa z parafii święcić drabinki. Przeprowadzili nas na korytarz. Na korytarzu też zmiany, bo te y, tablice y, ku czci Lenina, co oni te dzieci straszyli, to już zdjęli, to przetopili na puszkę dla Kuronia, dla poprzedniego rządu. W ostatniej chwili, ale za to bardzo nowoczesną, zrobili taką, taką facelifting taki z tym, z tym lejkiem, taka, to bardzo praktyczne, bo jak ktoś nie miał drobnych, to zupę wlewał, to bardzo Kuroniowi odpowiadało.
Te dzieciaki biegają po tej szkole, wyją, cieszą się, że więcej lekcji mają. No ledwo dzwonnika było słychać. Potem nas zaprowadzili do tej kruchty nauczycielskiej. Tam się okazało, że ta praca nauczycieli to nie po różach spływa teraz. Oni dostali ostatnio takie te y, zalecenia, instrukcje y, z kuriatorium, że ciężko wyrobić jest. Na przykład taki przepis obowiązuje, że jak któreś dziecko uczyło się w poprzednich latach języka rosyjskiego, był taki kraj, to w tym roku obowiązkowo musi chodzić na lekcję zapominania rosyjskiego. To się tak wydaje, ale mój dzieciak na środę ma zapomnieć na pamięć wiersz Majakowskiego i czterdzieści słówek. To przemęczają ich. To kupiłem mu wszystko, co trzeba, wyposażyłem, dostał tak, te y, zeszyt mu kupiłem. Nawet dwa, jeden może zgubić. Bardzo tanio dostałem, bo u baby na ulicy. Tanio, bo zapisane. Ale jak sobie pomyślałem, że jeszcze długopisu nie muszę mu kupować, to wszystkie wziąłem, na przyszły rok jeszcze ma. Potem kupiłem ten pędzel, kupiłem do historii. Tak, bo oni teraz zamalowują białe plamy. To zdolna bestia. Pół mieszkania zachlapał, cały dwudziesty rok zrobił w jeden wieczór. A drogie teraz te pomoce naukowe, to te, te podręczniki, te różne sprzęty. No, sam różaniec do arytmetyki, to dosłownie za kieszeń się trzeba trzymać. No, tam na początku roku było trochę kłopotów organizacyjnych, bo jak oni dołożyli te lekcje religii, bardzo słusznie, niech się dziecko uczy, to im zabrakło pracowni na te inne lekcje. Bo mieli wyliczone tyle przedmiotów, co pracowni. Jedno przybyło, jednego zabrakło. Ale taki szczęśliwy zbieg okoliczności, znaleźli na mieście pustą salę. Katechetyczną na parafii. Tam kiedyś religię dawali, ale zaniechali, bo przenieśli. To oni tam te inne przedmioty tam przenieśli. Skoro jedne te są tu, to te tam mogą być. No, dla mnie jest wszystko jedno. On się może uczyć religii w szkole, wychowania obronnego na parafii. Tylko zdrowszy będzie, bo to na dwóch końcach miasta jest, sześć razy dziennie musi biegać. Małe manuszki, ale zdrowe. Szkoła w porządku jest. Ona ma ten y, poziom. On jest bardzo niski, ale jest. Co ma jeszcze? Ma język wykładowy i nie jest to język polski. No, rosyjski też on nie jest. Żeby poprawnie powiedzieć w tym języku, to onów ten język łaciną jest. Po łacinie uczą, ale za to wszystkiego. On już w innym języku nie mówi. On wraca do domu, dalej mówi po łacinie. O szkole. To jest eksperyment. Jeśli oni angielskiego uczą po łacinie, to nie jest takie proste, bo żeby się dowiedzieć, jak jest good morning po polsku, to on ma trzy słowniki. Bo jeszcze po drodze ma awę.
Trudno, niech sobie radzi. Ja się godzę, niech on mi cały dzień mówi po łacinie, niech on biega po całym mieście za tymi lekcjami, tylko, ty, tylko żeby tego wina nie pił. No. Bo ja nie wiem, jak on dalece wejdzie w tę liturgię, a człowiek woli mieć dziecko trzeźwe. Inna sprawa, że co my się staramy o to, żeby te dzieci mądre były, skoro one telewizję oglądają. To jest naukowo stwierdzone. Taki przeciętny siedmiolatek, on po jednym teleekspresie jest tydzień trzaśnięty. No tak, jak on zobaczy ten sprzęt amerykański na pustyni saudyjskiej, to on z byle łopatką do piaskownicy nie pójdzie. Dziecko głupie nie jest. Co więcej, te dzieci się tą polityką interesują, a co jeszcze więcej, one ją rozumieją. To nie wiadomo dlaczego. No bo starym nie zawsze przychodzi, że zrozumieją. Ja niedawno się dowiedziałem, że taką informację usłyszałem, że wojska radzieckie zagrażają nam od zachodu. Ja niby wiem, o co chodzi, bo przecież one tam stacjonują, bo bronią, bronią bezpieczeństwa kraju, którego od roku już nie ma, przed ewentualną agresją kraju, od którego wypożyczają koszary. To, to tylko dziecko zrozumie. No. To chodzi o tą N R D. Ja, ja wiem, to była żmija Europy. To oni mieli tylu tych agentów swoich, tych szpiegów porozmieszczanych po całej Europie. Oni w rządach nawet mieli agentów. Podobno nawet Gierek był agentem Stasi. I te dzieci to wszystko łapią. Tę kampanię prezydencką, jak te dzieciaki chłonęły, no. Inna sprawa, że to na ich poziomie było. Ale podobało im się bardziej. Po, później, jak już tego prezydenta wybraliśmy, jak one te kciuczki ściskały, jak się denerwowały, żeby podczas tej przysięgi prezydenckiej, żeby się tylko wójcio Lechu nie rąbnął. I nie rąbnął się, piątkę dostał. Ryzyka nie było, bo jakby się nawet pomylił, to później by się tę rotę zmieniło. Sami kumple rządzą, to przecież człowiekowi trzeba iść na rękę. Ale nie, poprawnie wszystko powiedział, bo poprzedni prezydent, mieliśmy potem przedtem takiego jednego na próbę, bardzo zdolny, to a jednak się pomylił. W tej przysiędze przed Sejmem, Senatem przysięgał, pomylił się w jednym słowie, miał powiedzieć, i to nie jest mój żart, tak było, miał powiedzieć, będę bronił godności narodu, powiedział, będę bronił jedności narodu. To nie jest to samo. Nawet taka konsternacja powstała w tym Sejmie, czy jemu to zaliczyć. Ale zaliczyli. I wtedy mi się przypomniała sprawa takiej jednej mojej znajomej, która w swoim czasie uległa ślubowi kościelnemu z jednym mężczyzną. Zresztą jej znajomym nawet. I ona w tym kościele też musiała przysięgać. Jak ktoś się żenił, to wie. I ona również pomyliła się w jednym słowie. Tam jest taki fragment: i nie opuszczę cię aż do śmierci. Tymczasem ona powiedziała: i nie dopuszczę cię aż do śmierci.
I też się na weselu zebrała specjalna komisja, która miała ustalić, co też legło u przyczyn tej pomyłki. Doszli do wniosku, że ze zdenerwowania się przejęzyczyła, zaliczyć jej i ten pan młody do tej pory gania ze sztachetą tę komisję, bo ona faktycznie nie daje. Ja mówię o tym tylko dlatego, żeby jednak pamiętać, trzymać się tej, tej treści przysiąg. No ale wracam do tych dzieci. Więc one po prostu mają lepszą pamięć. Nie wiadomo dlaczego. Są pewne podejrzenia, że z tego powodu, że one tej gorzały nie chleją. Po prostu mają więcej mózgu w mózgu. I oni świetnie rozróżniają te nazwiska polityków. Nam się już myli, bo ich jest za dużo. Niby im, nam prasa idzie na rękę często, bo ostatnio na przykład pojawił się taki zwyczaj w gazetach, że po nazwisku polityka podaje się jego zawód wykonywany w pełnym brzmieniu, potem myślnik i zawód wyuczony w skrócie. To daje więcej wiedzy o człowieku. Na przykład zaraz po y, kampanii prezydenckiej na Wałęsę pisano prezydent myślnik elekt. I rzeczywiście. Albo te pojęcia polityczne różne trudne. Co chwila jest jakiś nowy termin polityczny, człowiekowi trudno spamiętać to i zrozumieć tym bardziej. Jeden z tych terminów postaram się Państwu przybliżyć za pomocą takiej bardzo krótkiej anegdoty. Otóż w pewnej rodzinie, w małżeństwie, żona bardzo męczyła męża, żeby on jej załatwił pogrzeb z kompanią honorową. Czyli krótko mówiąc, idiotka. Ale go bardzo mordowała. On co dzień wraca z tej roboty zmęczony, zziajany, bo to przecież te, te, te osiem godzin nad herbatą. Człowiek by już usiadł, herbatki się napił. Nie, ona już stoi w progu. Do niego, chodź tu, bliżej. No. Załatwiłeś mi ten pogrzeb z kompanią honorową? On, no kochanie, no, no, to, no jakim cudem, przecież ja nikogo nie znam, czego ty ode mnie chcesz? I ona wtedy na niego. Tak trwało miesiącami, aż pewnego dnia on znowu wraca, zmęczony, spocony, ona już waruje. Mówi, byłeś na mieście? Byłem, no gdzie miałem być? No. Załatwiłeś mi ten pogrzeb z kompanią honorową? Załatwiłem. Pojutrze na jedenastą masz być gotowa. Mam nadzieję, że w ten sposób udało mi się przybliżyć Państwu sens terminu politycznego przyspieszenie.